Sure, but that certainly
Cześć, witajcie. Mam dla Was ostatnią walkę, bo w tej chwili walczą Virtus.PRO przeciwko Navi. Byliśmy świadkami czterech kolejnych remisów, dlatego wynik jest cztery cztery i żeby to się nie przedłużało, w tej chwili na mapie Piaszczysta Rzeka jest tryb ataku e, i drużyny dogadały się, że atakującymi, czyli w teorii z gorszej pozycji jest Virtus.PRO, zaś Navi się broni. Mam nadzieję, że widzicie mniej więcej line-up oraz czołgi i chcę wam pokazać całą bitwę, bo wiadomo, że to będzie ostatni pojedynek, niezależnie od tego, jak to się skończy, czy czołgi przeżyją, czy nie. E, drużyna broniąca wygra, gdyby na przykład miał być remis. Także miejmy nadzieję, że będzie coś fajnego na koniec. Virtusi muszą zaatakować. Widzicie statystyki jednego z graczy Virtus.PRO, Kysok Owaraku. Kys, Kysok Owaraku. Tylko trzy tysiące bitew, co jest ciekawe. Niektórzy z tych graczy mają po, po trzydzieści, po czterdzieści tysięcy bitew. E, Breakneck, jeśli dobrze kojarzę, ma tysiąc osiemset, e, Owaraku ma trzy tysiące. E, zobaczcie, na razie pierwsze strzały, tylko Delight e, przyjął jeden hit, poza tym, e, poza tym nic, więc, więc obrońcy na razie zachowują pełną pulę zdrowia. E, nikt nie stoi na kapie. Jeden czołg za wodą w dołku, drugi czołg przed wodą w mieście. Po lewej stronie jeden pilnujący przejazdu, a Virtusi na razie e, głównie środkiem i prawą stroną tam już widać trzy czołgi. Line-upu, szczerze mówiąc, line-up, jeśli widzę dobrze, e, po stronie czołgów, po stronie Navi, głównie czołgi, chyba to są tylko A M X-y, wszystko, wszystko A M X trzynaście dziewięćdziesiąt. Po lewej stronie jednak troszkę więcej czołgów ciężkich, czyli jeden średni. E, dziękuję, koledze obok. Navi postawi, postano-, postawiło przede wszystkim na mobilność i magazynki. E, ryzyko jest takie, że jeśli mm, wystrzelają się z pestek, to, to kap nie będzie mógł być w żaden sposób broniony. Na razie czekamy.
Too much, as long as he just doesn't stay in the same place for a very uh, long amount of time. But the rotate is coming up. We've got
Nagrywam tę bitwę, bowiem, y, tak jak mówię, wiedząc, że ona się teraz na pewno skończy, e, to chcę wam też pokazać, jak będzie wyglądała radość e, jednej z drużyn. E, obie drużyny mają tutaj swoich widzów, swoich kibiców. Przez pierwsze walki zdecydowanie głośniejsi byli ludzie od Navi. E, udało się zbić Eclipse'a z Navi, czyli jedna ta jedynka już spadła. E, zdecydowanie głośniejsi byli e, widzowie Navi i zwolennicy Navi. Teraz jak mecz się zaczynał, to krzyki te się pomieszały. No i cóż, czekamy w końcu i widzę, zobaczcie, widzicie ruch w okolicach K dziewięć. Tutaj już wjeżdżają trzy czołgi, więc jest szansa, że coś się ruszy.
Further and further forward. Strike is laying Wait though, this one-man band will have to hold back. Uh,
Zostało do końca niecałe sześć minut.
far away.
T jedynka powolutku wspina się w okolice kapa.
Circle, as Magus kindly told us.
Koritz, ale został od razu wyświecony. Pestka poleciała w jego kierunku, na szczęście spadła wcześniej.
To do, but I want to talk to you about Na'Vi right now because they're, they're being very fluid about this. They're not being static, they're not sitting still.
Już zobaczcie, jak kap jest okrążony przez czołgi Virtusów, ale wciąż nikt nie stoi w kółku.
They are situation because they're just
Powoli Koritz tym razem, jak już zniknął, stara się wjechać do krzaczka przy kapie i powoli baza jest kapowana.
they're gonna come rotate around that higher ground. But you can see Virtus Pro going
Ci komentatorzy i analitycy zastanawiali się, bo w teorii pozycja obrońcy broniącego jest łatwiejsza, bo wystarczy tylko stać i czekać, ale byliśmy świadkami chyba w tym turnieju takich dwóch sytuacji, że mimo że drużyna wybierająca pozycję obronną była praktycznie pewna swego zwycięstwa, okazywało się, że jednak nic to nie dawało, bowiem atakujący byli po prostu lepsi i udawało im się,
three seconds left. Pretty much the standard cap. Shortly by
Light just
udawało im się bazę zdobyć. Zobaczcie, jest, wjeżdżają już praktycznie dwa, trzy czołgi, dwa czołgi na, na kapa.
here comes the rest of Virtus Pro. They are moving into this one. There's gonna be one big battle.
E, za to zobaczcie teraz cała, cała grupa i czekamy teraz na rozwój wydarzeń.
Gonna close this out. Just cause has found Strike. Clock does just get reset. one twenty on the board. Strike
Udało się zbić drugą T jeden, także kap zatrzymany e, i obawiam się, że to może prowadzić do zatrzymania tej bitwy.
don't get help power slide now receiving a bit of damage as well, but the power slide has not yet fully commenced.
Got quite lucky there. Forsaken Just Cause aren't doing a particularly good job of doing the damage, but they were drive-by shooting and it was very, very hard to do those hip shots. You can see Virtus.PRO having to back off a little bit. Na'Vi are going forward. Breakneck and Delight can have to try and fend them up. They have the lower ground, but M thirty-nine,
Strike, udało się dobić strajka, także w końcu pierwszy A M X dobity.
And Vortex both pushed in, pitted in and removed a vital player away from Na'Vi. And I also want to point out, Virtus Pro have lost both of their tier ones, so maybe that cap pressure now.
Dwa A M X-y pełne H P, dwa A M X-y przyjęte po jednym strzale.
it's a very uh, hard thing to do if they do try and go for the cap. Forsaken in trouble.
Yeah, power slide, shell after shell is going through. And another coming through Na'Vi.
Tak, pierwszy czołg większy niż pierwszy tier po stronie Virtus Pro ubity.
Moments away now. Chance here. Deluxe, Power Slide, Love Shark, Kirill, and Spire
Zostało trzy czterdzieści jeden do końca walki.
moments away. If they can get a couple more kills, a bit more damage, keep those shells connecting, then maybe Virtus Pro
Wydaje mi się, że ta bitwa może być już przesądzona,
Great job fending off Breakneck. And what can Virtus Pro do now? I think they expected that.
bowiem e, Virtus Pro nie wybiera, mimo że jest w okolicy kapa, to nie wybiera się w jego stronę.
Not metaphorically, literally.
Starają się wyczekać przeciwnika i ewentualnie zaatakować.
And Breakneck he's got the higher ground, so he's gonna have to make sure he gets the shot on the side of Na'Vi.
A M X wraca do bazy. Widzicie dwadzieścia sześć tysięcy sześćset bitew, sześćdziesiąt trzy procent stosunek przegranych do wygranych, wygranych do przegranych i ulubiony czołg A M X
Powerslide running away. In charge. Have stones for the draw. Right?
see it on their faces right there.
pięćdziesiąt sto.
They are shouting Commands to each other, telling each other, keep this on the lock, and that is worry on Virtus Pro's face. These shells need to keep landing here. Shah really hammering it down. Kusok receives a big bit of damage, down to four seven nine. Virtus Pro are in trouble.
Przed chwilą Kusok Owaraku e, przyjął kilka strzałów i prawie z pełnego H P spadł na tylko cztery siedem dziewięć, także jest na dwa strzały.
They have two minutes and forty-seven seconds to turn this one around. And at the moment, I'm not sure they
Uh, it's, it's a very, very good question. In such a little amount of time, so much to do. They have to try and rotate around. They've also got the lower ground and they have
Power Slide próbował swego, swoich sił.
Here we go. This might be the final push. It is down.
Próbują wjechać na kapa. I teraz tak naprawdę teraz sytuacja się wyjaśni.
Three players now standing.
Dwie i pół minuty wjeżdżają na kap
Within that circle. Whether or not they stay is a different matter, but forty-two seconds is ticking, and now we'll see Na'Vi come back in.
i próbują.
They need to find these shots.
Dwie minuty wystarczą spokojnie na skapowanie.
They need to stop that cap. And here comes the push.
Tylko pytanie, czy A M X-om się to uda.
Inspire on the side, Deluxe, Power Slide, and Shah all standing.
Są przeładowani i czekamy.
Kirill does receive some damage, but look at this. They're pincered in. Breakneck receives another shell. He's in trouble. He's going low. one three eight. No!
Breakneck spadł.
They're two tanks away from the victory. Just they must stay alive.
Zostały tylko dwa czołgi. Wydaje się, że Navi wygrało.
Turn this around. Inspired challenge by Delight. Just cause to power slide. The struggle begins.
Nie.
Each shell as vital as the next. Inspire!
Navi wygrywa Mistrzostwa Świata Wargaming kropka net League.
And a runaway the
Indeed, sixty K going to the side of Natus Vincere. Alongside that watch, alongside the monolith, the Giants have not been dethroned. It was David versus Goliath, and Goliath came away with the trophy, and it deservedly so. They chose the right side, they chose it against the odds, and they won it.
And I think we need to really hear it from them themselves. Let's head down to that stage with Mitch and the team. Give it up for Na'Vi.
Ludzie, mimo że jeszcze wszystko się nie skończyło, to już wstają i sobie wychodzą.
Tylko pogody.
And River, but they took it out in those last moments, ladies and gentlemen, once again.
Słuchajcie, pokażę wam tylko, jak Navi
World Champions Na'Vi!
odbiera puchar. Eee, I tymi ostatnimi minutami kończę swoją relację z finałów Ligi Wargaming kropka net, światowych finałów w tarasach.
Around, but not the second time.
Nie wstawajcie.
They managed to bring it through. The Titans stand strong, ladies and gentlemen. Na'Vi are your twenty fourteen World Champions.
Ej, kolego.
Nie możemy wstawać, ojej. Wy, a wy nie możecie, ja mogę. Ojej.
Wstać.
And of course, along with the title of World Champions, Na'Vi are taking away a massive amount of prize money. And of course, of the fabled Monolith Trophy, twenty-seven kilos of solid steel, a testament to their ability as
dwadzieścia siedem kilo waży ten monolit, który drużyna zwycięska odbiera i na, których, na którym będą wygrawerowane ich pseudonimy z gry.
climbing all the way to the top, and they stand tall. Now here, Victor Kislyi, C E O of Wargaming, to share a few words with you all.
Pseudonimy z gry.
These were amazing, amazing three days. We, we have seen everything. We, we have seen action. We have seen some camping.
Na scenie w tej chwili przemawia, jeśli ktoś nie wie, e, Wiktor Kisły, czyli prezes Wargaming.
We have seen emotion. We have seen passion. We have seen, we have seen comebacks, legendary comebacks. For the first time in my life, I have seen a real Batman. Uh, I want to shake some legendary hands now. I want to thank these guys and the other forty thousand teams which started this tournament one year ago.
And along with everything else, Na'Vi being presented with very, very special Wargaming Edition engraved Hugo Boss watches. Man, pretty well with that trophy enough on their...
E, zawodnicy w nagrodę dostali specjalne, e, unikatowe zegarki Hugo Bossa, e, sygnowane logiem Wargaming.
We're so excited right now, ladies and gentlemen.
Nie wiem, jak wyglądają, ale widać było logo e, Bossa.
Really can't wait. A huge journey for everyone I mean, the amount of miles traveled put together would be ridiculous. But finally we stand here with our inaugural World of Tanks World Champions.
No i pewnie gdzieś tam jakiś skromny znaczek Wargamingu. Może kamera pokaże i wszyscy zobaczymy.
What a beautiful display, ladies and gentlemen. That is it. I'm afraid I am very sad to announce that we're about to close things up here. Warsaw, you have been fantastic. Thank you so much for coming on down and having a great time with us. You've been a fantastic crowd. We have seen everything this weekend, from Lemmings to Bats. We've seen Titans rise. We've also seen them fall and the Dark Horses as well. But ladies and gentlemen, it is time to go. Thank you so very much for joining us, ladies and gentlemen. Wherever you are in the world, this is esports, and we aren't going anywhere. We're gonna be handing over to our analyst desk now to finish it off.